Dzień dobry, witamy Państwa na naszej pierwszej lekcji języka rosyjskiego. W chwili obecnej znajdujemy się w Kaliningradzie, Federacji Rosyjskiej. Ze mną tą lekcję będzie prowadził mój kolega, Rosjanin.
Добрый день, меня зовут Виталий.
I oczywiście pierwsza lekcja będzie poświęcona temacie alfabetu rosyjskiego i jak zapewne Państwo wiecie, alfabet rosyjski różni się od alfabetu łacińskiego. Jest to tak zwana cyrylica. Jest to alfabet, który w dużej mierze wzorowany był na alfabecie greckim i oczywiście na dzień dzisiejszy Rosjanie, którzy uczą się języków zachodnich, są w o tyle komfortowej sytuacji, że najczęściej alfabet łaciński oni znają. Niestety w Polsce od parunastu lat język rosyjski być może nie cieszył się szczególnymi względami i mamy teraz całe pokolenie Polaków, które alfabetu rosyjskiego, tak zwanej cyrylicy, nie zna. Dlatego temu alfabetowi będziemy dzisiaj poświęcać dosyć sporo uwagi. Liter w alfabecie rosyjskim jest 33. Do każdej litery będziemy mieli po parę słów, które zaczynają się na tą literę. Oczywiście są to słowa rosyjskie. Je również przeczyta Państwo Witali, tak abyście mogli sobie uzmysłowić, jak Rosjanie wymawiają określoną literę. Przy każdej literze też będziemy poświęcać nieco uwagi, jak taką literę, a zdarzają się litery, których absolutnie nie ma w polskim alfabecie, zaadaptować na język polski. I ja poproszę, zacznijmy oczywiście od pierwszej litery. Jest to litera, która tak samo jak w Polsce, w polskim, łacińskim alfabecie jest to litera A.
А. Автобус, арбуз, август.
No i litera A mamy oczywiście, absolutnie wydaje mi się, nie wymaga jakichś tutaj specjalnych komentarzy, tak samo jak w języku polskim, absolutnie analogicznie czytamy i w języku rosyjskim.
Б. Бутылка, бизнес, Библия.
Tak samo widzimy litera B, mamy, trochę się inaczej pisze może, ale wymawia się tak samo jak po polsku.
В. Водка, вишня, вилка.
No i mamy literę W, która właściwie jest analogiem polskiej litery W, tak? No tutaj jak kolega wymienił właśnie takie bardzo rosyjskie słowo wódka, wiłka to widelec i tak dalej. No, jedziemy dalej.
Г. Грач, гроза, гиена.
No, zwrócimy może uwagę na ostatnie słowo giena. Bardzo często w języku rosyjskim czytamy literę G tam, gdzie w języku polskim mamy w słowie literę H. No taka dygresja moja, ale sama litera G tak samo absolutnie czyta się jak w języku polskim nasza litera G.
Д. Дерево, дедушка, дубинка.
I litera D też nie wymaga specjalnych komentarzy. Tak samo jak polskie D czytamy w języku rosyjskim.
Е. Ель, еда, еврей.
No i przy tej literze warto się na chwileczkę zatrzymać, pomimo tego, że litera ta pisze się absolutnie tak samo jak polska litera E, ale wymawia się już troszeczkę inaczej. Tak naprawdę rosyjskie J to jest połączenie naszych polskich dwóch liter I, E albo J, E. I właściwie Rosjanie tylko tak czytają zawsze literę J.
Ё. Елка, ежик, емкость.
No i takie właśnie dziwaczne E z dwoma kropkami na górze. Jest to litera J. <clears throat> Czytamy tą literę tak naprawdę jako połączenie polskich liter I, długie, tak, i O, Jo.
Ж. Жаба, женщина, желтый.
Rosyjskie Ż jest to tak samo analog polskiej Ż z kropką albo RZ. Tak samo czytamy. Tak naprawdę tutaj różnicy żadnej nie ma.
З. Зебра, звук, звонок.
I mamy literę Z. Pisze się co prawda inaczej, jak odwrócona trójka, natomiast czyta się absolutnie tak samo jak litera Z w języku polskim.
И. Икра, изюм, индюк.
Litera I analogicznie jak polska I z kropką, jest to zwykła litera I, samogłoska. Czytamy tak samo.
И краткое. Йогурт, йога, йод.
No i tutaj słyszymy, Witalij powiedział, ta litera nazywa się i kratko. A czy możesz samą literę wypowiedzieć, jak ona się czyta?
Е.
Tak, czyli widzimy, że jest to litera tak naprawdę przybliżona, czy wręcz analogiczna do polskiej litery J, tak jak Jacek, tak? W ten sposób tą literę czytamy. Jacek, Jaskółka i tak dalej.
К. Кабинет, коза, казино.
Tutaj też absolutnie analog litera K, jak polskie K, Krzysztof, czy może książka, tak?
Л. Лиса, любовь, лыжи.
No i tutaj rzeczywiście z tą literą zawsze wynikają jakieś trudności, ponieważ jest to litera, która jest zbliżona do naszej litery Ł, tak, jak łyżwy. Z tym, że tak naprawdę Rosjanie wypowiadają tą literę bardziej miękko. Tak naprawdę takiej litery w języku polskim, w fonetyce polskiego alfabetu nie ma, ale jeżeli będziemy ją czytać jako ły, tak jak łyżwy, tak, czy ładne, to będzie to, powiedzmy sobie, no, w miarę zbliżone dźwięk do tego rosyjskiego ły. I idziemy dalej.
М. Магазин, малина, магнит.
Tutaj dzięki Bogu tak samo mamy M, właściwie bez żadnych komentarzy, w języku polskim analogiczna litera.
Н. Носок, новости, нос.
Tutaj tak samo, pisze się co prawda jak polskie samo H, ale jest to litera N. Tak jak polska litera N, nie Natasza czy inne słowo na literę N, tak?
О. Одежда, обувь, оазис.
I tutaj słyszymy wyraźnie, że w pierwszym słowie odzieżda zamiast O Witali przeczytał tak naprawdę literę A. I rzeczywiście często bywa tak, że w języku rosyjskim te O zamieniane jest na literę A. Na to są określone reguły, ale na pierwszej lekcji o tym nie będziemy mówić. Natomiast pamiętajcie proszę o tym właśnie, że niekiedy czytamy A, ale pisze się zawsze O. A poza tym generalnie litera O w języku rosyjskim jest to nasza polska litera O i tutaj absolutnie jest to analogiczny dźwięk.
П. Площадь, пляж, паутина.
No i widzimy literę P, tak samo absolutnie jak nasza polska litera P, Piotr, Paweł, pałac i pod tym względem tutaj tak samo jest analogicznie ta litera czytana.
Р. Россия, робот, рисунок.
I rosyjska litera R, absolutnie tak samo analog naszej polskiej R, jak rynek, tak, czy Ryszard. Pisze się co prawda jak polskie P, tak, no ale tak to mniej więcej wygląda w języku rosyjskim, a czytamy tak jak polskie R.
С. Сад, сахар, свинья.
I rosyjskie S tak samo, pomimo tego, że litera to jest, która przypomina nam nasze polskie C, ale czytamy tą literę zawsze jak S, tak jak Stefan, Słoik, tak, może. Także jest to analogiczne absolutnie litery S.
Т. Тигр, труба, 300.
I tutaj tak samo, właściwie bez żadnych komentarzy, pisze się tak samo, czyta się tak samo, jest to polskie T.
У. Уголь, удочка, удостоверение.
Tak samo polskie U, tak jak ul, czy ulica. Pisze się co prawda jak litera Y, tak, ale w języku rosyjskim ta litera to jest litera U.
Ф. Фабрика, фундук, фотоаппарат.
Litera F tak samo jest analogicznie polskiej literze F, także tutaj wymawiamy absolutnie tak samo.
Х. Халат, химия, хомяк.
Litera H pisze się jak X, tak, ale jest to nasze polskie albo CH, albo samo H, jak kto woli. Czyta się absolutnie tak samo jak właśnie te polskie litery H, tak.
Ц. Царь, цветок, цапля.
Litera C polska tak samo pisze się co prawda inaczej, ale wymawia się tak samo jak Cecylia, Celina, tak. Tutaj nie ma żadnej różnicy.
Ч. Чай, часы, чеснок.
Tutaj warto się na chwileczkę zatrzymać przy tej literze, dlatego że tak naprawdę jest to polskie cze, czyli połączenie liter CZ, tak, jak na przykład czekać czy czas, tak. Tyle tylko, że to, jak słyszeliśmy, tą literę Rosjanie czytają bardziej miękko, tak. Także <clears throat> w języku polskim dokładnie takiego dźwięku nie ma, ale najbardziej zbliżonym będzie właśnie CZ, czyli cze, czas, czekać, tak? Możesz jeszcze raz, Witali, tą literę, tak jak ją słyszymy, przeczytać?
Ч.
Dziękuję. Idziemy dalej.
Ша. Школа, шиповник, шишка.
I tutaj też warto się na chwileczkę zatrzymać. Tak naprawdę tu jest to absolutnie analog naszych dwóch liter SZ, czyli szkoła, szkoda, SZ. Rosjanie czytają tak samo właściwie szkoła, tak, szypownik, szyszka i tak dalej.
Ща. Щука, щебень, щетка.
No i ta litera tak naprawdę często na kursach języka rosyjskiego w Polsce możemy usłyszeć, że jest to połączenie polskich liter szy, czy, tak? Ale tak naprawdę Rosjanie tą literę bardziej wymawiają jak polskie si, S z kreską. Jest to właśnie bardziej zbliżony dźwięk, tak? Możesz jeszcze raz powiedzieć, jak brzmi ta litera?
Щ.
A, czyli słyszymy, że jest to rzeczywiście bardziej zbliżone do si niż do szy, czy, tak? I przed nami jeszcze w tej chwili w kolejności trzy litery alfabetu, które tak naprawdę są znakami twardymi i miękkimi, a także litera Y. Tak naprawdę słów, które mają te litery, stosują te litery, jest dosyć dużo, ale słów, od których by zaczynały się te litery, w języku rosyjskim oczywiście nie ma. Te znaki tak naprawdę w najróżniejszych słowach możemy oczywiście w języku rosyjskim spotkać. I ja na przykład, jeśli chodzi o znak twardy, który właśnie w ten sposób pisze się, poproszę Witali, żeby przeczytał nam tych w ogóle słów, gdzie twardy znak występuje w języku rosyjskim, jest stosunkowo niewiele. W przeciwieństwie na przykład do słów ze znakiem miękkim, których jest po prostu bardzo dużo, tak? Ale słowa z twardym znakiem.
Подъезд, объявление,
Słowa z miękkim znakiem.
печень, осень.
No i słowa, w których w środku znajduje się litera Y, tak? Czyli nasza polska Y jak Y, tak?
Цыпленок, мыть, рыжий.
I w tej chwili pozostają nam jeszcze trzy litery alfabetu rosyjskiego i przejdziemy do kolejnej.
Э. Экватор, экспресс, эскалатор.
I tutaj pod tym względem jest to absolutnie analog polskiej litery E, w przeciwieństwie do litery rosyjskiej J, tak, którą mówiliśmy o tej literze parę minut temu. To litera E, choć pisze się oczywiście inaczej, ale czyta się, wymawia się absolutnie tak samo jak nasza polska E, Edward, Ewa, czy może Edmund, tak?
Ю. Юбка, ювелир, юмор.
I tutaj rzeczywiście też parę słów, dlatego że litera U to jest litera, która oczywiście w języku polskim nie ma analogów. Jest to litera, która tak naprawdę powstała poprzez połączenie dwóch liter w języku polskim, tak można by powiedzieć. Jest to nasze I, jak Jacek, tak, i U jak ulica. I mamy z tego dźwięku wychodzi nam coś takiego jak U, tak? I jest to właśnie litera rosyjska, litera U, którą Rosjanie piszą przy pomocy jednego znaku, jednej litery. I ostatnia litera alfabetu rosyjskiego, nie jest to litera Z w odróżnieniu od alfabetu łacińskiego, ale litera
Я. Яблоко, яд, ярмарка.
I tutaj tak samo ta litera Ja, takie odwrócone R, tak? Jest to litera, która też jak poprzednia litera U, tak naprawdę stanowi połączenie dwóch polskich liter, a mianowicie I, tak jak Jacek, i A jak Andrzej, czyli tak jakby na przykład byśmy odmieniali czasownik być w czasie teraźniejszym po polsku, czyli po prostu ja, tak? Tak tą literę czytamy, a Rosjanie piszą ją przy pomocy jednej bukwy, czyli jednej litery, tak? Dlatego, że w języku rosyjskim litery to są bukwy. Zapewne Polacy, wielu Polaków te słowo na pewno zna albo słyszało właśnie o <clears throat> tak zwanych bukwach, czyli literach. I <clears throat> na tym możemy jak gdyby na chwileczkę się zatrzymać i przeanalizować. My w tej chwili widzieliśmy i widzimy przed sobą wszystkie litery, wszystkie 33 litery alfabetu rosyjskiego. I rzeczywiście widzimy, że część z tych liter, niewielka co prawda część, jest absolutnie analogiczna do liter polskich i pisze się tak samo, natomiast ogromna większość pisze się inaczej, nawet jeżeli czyta się podobnie jak polskie litery. I no, proszę Państwa, musimy sobie zdawać z tego sprawę, że alfabet rosyjski, żebyśmy my mogli czytać tekst jakikolwiek, oczywiście musimy te litery znać. I na naszych kolejnych lekcjach będziemy czytać, będziemy starać się czytać krótkie, proste rosyjskie teksty, żeby to wymowa tych rosyjskich liter tak jak one czytają się w słowach i w całych zdaniach, była u nas zbliżona do oryginału, tak jak to czytają Rosjanie. A w tej chwili porozmawiamy o wyrazach, zwrotach grzecznościowych, które w języku rosyjskim, jak oczywiście i w polskim, mają miejsce być. I ja podzieliłem sobie te wyrazy, te słowa na takie podgrupy. Pierwsza z tych podgrup to są słowa, które mówimy przy przywitaniu. Druga podgrupa to są słowa, które mówimy na pożegnanie. I trzecia grupa to są takie ogólne zwroty grzecznościowe typu dziękuję, przepraszam i tak dalej. I ja poproszę mojego kolegę Witalia, żeby on te słowa jako czysty Rosjanin wam parę razy przeczytał, każde słowo, a Państwa poproszę z drugiej strony, żebyście starali się powtarzać te słowa. I zwroty na przywitanie.
Здравствуйте.
No to słowo zdrawstwujcie jest to typowy zwrot na przywitanie. Jest to wręcz, powiedziałbym, analog naszego polskiego dzień dobry. Z tą różnicą, że w Polsce na przywitanie życzymy drugiej osobie dobrego dnia, a Rosjanie na przywitanie życzą dobrego zdrowia, dlatego że zdrastwujcie można przetłumaczyć jako bądźcie zdrowi. I poproszę jeszcze raz, Witali, żebyś przeczytał to słowo.
Здравствуйте.
I kolejne słowo.
Привет.
Priwiet jest to analog naszego polskiego cześć. Jest to słowo, które w taką, powiedzmy sobie, nieoficjalnej, nieformalnej sytuacji mówimy na przywitanie. I o tym pamiętajmy, że to słowo możemy powiedzieć absolutnie tam, gdzie w języku polskim powiedzielibyśmy właśnie cześć. I ja poproszę, żeby Witali nam jeszcze raz to słowo przeczytał.
Привет.
I tak, kolejne słowo.
Доброе утро.
Dobre utro, czyli dobrego poranka, jest to słowo, które w języku polskim nie spotyka się. Natomiast Rosjanie właśnie z rana czy do południa wręcz jest to popularne takie, powiedzmy sobie, zwrot grzecznościowy, który jest o tyle ciekawy, że właśnie w języku polskim tego zwrotu nie ma. Ja poproszę jeszcze raz, Witali.
Доброе утро.
Tak, kolejne słowo.
Добрый день.
Wypisz, wymaluj nasz dzień dobry, tylko na odwrót. I rzeczywiście tak samo często Rosjanie używają tego słowa. Może rzadziej niż zdrastwujcie, ale jest to po prostu synonim też słowa na przywitanie. Jeszcze raz możesz przeczytać?
Добрый день.
Tak. I kolejne słowo.
Добрый вечер.
Jest to analog naszego dobry wieczór. W tych samych sytuacjach wypowiadamy go wieczorem. I poproszę jeszcze raz.
Добрый вечер.
A teraz słowa, które stosujemy na pożegnanie. Pierwszym z nich
До свидания.
No jest to analog naszego do widzenia i tak też się zresztą tłumaczy. Swidanie to jest widzenie, a do swidania to do widzenia. Słowo popularne, uniwersalne, także zawsze można te słowo na pożegnanie użyć w jakiejkolwiek sytuacji. Ja poproszę jeszcze raz przeczytać.
До свидания.
I kolejne słowo.
До встречи.
Jest to słowo, które można przetłumaczyć jak do spotkania. W języku polskim powiedzielibyśmy do zobaczenia, tak? Rosjanie mówią do wstreczy. No, też brzmi mile, o ile chcemy spotkać się jeszcze raz z tym człowiekiem, dajemy mu do zrozumienia, że liczymy na to, że w przyszłości jeszcze się z nim spotkamy. I można jeszcze raz poprosić?
До встречи.
I kolejne słowo.
Пока.
Пока jest takim ciekawym słowem, jest to analog polskiego cześć, tylko na pożegnanie. Jeżeli na przykład w języku polskim mówimy cześć i na przywitanie, i na pożegnanie, tak, to Rosjanie mówią priwiet na przywitanie, a paka na pożegnanie. I jeszcze raz.
Пока.
Kolejne słowo.
Увидимся.
Jest to takie skrócone słowo do zobaczenia, tak? Do wstreczy, uwidzimся, tak? Jest to słowo, które taki troszeczkę emocjonalne ciepło posiada, tak? Że możemy to powiedzieć do bliskiej osoby, do kolegi. Słowo rzeczywiście, tak powiedzmy sobie, które ma charakter taki bardzo osobisty, tak? No i to byłaby może cała grupa tych słów, zwrotów grzecznościowych, które na przywitanie czy też na pożegnanie wypowiadamy. Natomiast mamy jeszcze parę potrzebnych bardzo słów, które też należą do zwrotów grzecznościowych. I pierwszym z nich to słowo
Спасибо.
jest to po prostu dziękuję, tak? I możesz jeszcze raz powtórzyć?
Спасибо.
Kolejne słowo,
Извините.
czyli przepraszam. Jest to słowo, które możemy powiedzieć w tej samej sytuacji, w której mówimy polskie przepraszam, ale jest też synonim tego słowa, słowom,
Простите.
czyli proszę mi wybaczyć. W ten sposób można te słowa przetłumaczyć. No, tych słów nie będziemy się bać w życiu, będziemy te słowa częściej używać i ludzie będą na nas patrzeć zawsze bardziej pozytywnie. Kolejne słowo,
Пожалуйста.
czyli proszę, tak? Czy możesz jeszcze raz przeczytać?
Пожалуйста.
Widzicie, pisze się tak całkiem inaczej niż się je wypowiada, ale też słowo, które jest absolutnym analogiem polskiego słowa proszę. I ostatnie z takich słów grzecznościowych jest to słowo,
Спокойной ночи.
czyli po polsku dobranoc, tak? Możesz jeszcze raz?
Спокойной ночи.
Спасибо большое, Witalij, za to, że przeczytałeś nam te wszystkie słowa grzecznościowe. I ja bym też prosił Was, żebyście każdy z Was starał się, w tej chwili zobaczycie przed sobą na monitorze napisy tych słów i postarajcie sobie powtórzyć te słowa, tak? W ostatniej części naszej dzisiejszej lekcji postaramy się nauczyć z Wami parę zdań, które będziemy używać podczas pierwszego kontaktu z osobą, z Rosjaninem czy z Rosjanką, z osobą, której nie znamy. I w ogóle generalnie do nawiązania rozmowy, tak właśnie pierwszej rozmowy, Rosjanie najczęściej używają paru takich standardowych pytań w stylu na przykład jak się pan czuje, czy jak pan ma na imię, czy skąd pan pochodzi i tak dalej. Tego typu pytania w języku rosyjskim my w tej chwili z Witaliem przećwiczymy. Państwo posłuchacie i oczywiście na monitorze w postaci tekstu te pytania zobaczycie i bardzo Was proszę, abyście te pytania i odpowiedzi na te pytania postarali się powtarzać razem z nami. Pierwsze z takich pytań będzie как вас зовут? I możemy w tej chwili w postaci takiego właśnie jak gdyby dialogu z Witaliem rozegramy. On mnie będzie pytał, ja będę odpowiadał i na odwrót. Здравствуйте.
Здравствуйте.
Как вас зовут?
Меня зовут Виталий.
Откуда вы?
Я из Калининграда.
Сколько вам лет?
Мне 25.
Как у вас дела?
Прекрасно.
Спасибо.
Пожалуйста.
I jeszcze raz.
Здравствуйте.
Здравствуйте.
Как вас зовут?
Меня зовут Томаш.
Откуда вы?
Я из Польши.
Сколько вам лет?
Мне 44 года.
Как у вас дела?
У меня хорошо дело.
Спасибо.
Nasza lekcja powoli dobiega końca i chciałbym Państwa zachęcić, abyście Państwo uczyli język rosyjski. Oczywiście należy też rozumieć, że tego typu wideolekcje są swoistym suplementem i oczywiście nie mogą zamienić żywych lekcji z nauczycielem, wobec czego zachęcam Państwa do uczęszczania na lekcje języka rosyjskiego w swoich szkołach językowych, a te wideolekcje, które w tej chwili prowadzimy i które będziemy prowadzić, kontynuować, oczywiście niech dla Państwa będą dodatkiem, możliwością uczyć się języka rosyjskiego w domu. Na następnej lekcji będziemy omawiać odmianę czasowników w czasie teraźniejszym.
A także oczywiście poznamy paręnaście, przynajmniej paręnaście najbardziej rozpowszechnionych czasowników w języku rosyjskim. Dziękuję Państwu serdecznie i zapraszam na kolejną lekcję.